Bardzo, bardzo się cieszę, że wreszcie doszło do tego spotkania. Bardzo żałuję, że nie mogliśmy spotkać się wcześniej, ale jak Państwo wiecie, trzy miesiące temu przebywałem we Wrocławiu, gdzie to w księgarni podpisywałem swoją cegłę, książkę i tam zaproponowałem zebranym, że jeżeli ktoś jest bez winy, niech rzuci we mnie kamieniem. No i znalazł się jeden aniołek. Tutaj myślę, nic takiego się nie stanie, gdyż znalazłem się w kręgu samych, jak widzę, sympatyków lewicy. Bardzo się cieszę, że widzę nie tylko starych, dobrych wolsztyńskich komunistów, ale że nam również pięknie młodzież poczerwieniała. Myślę, że jest to skutkiem, skutkiem wygranych wyborów w dziewięćdziesiątym trzecim roku, no i dzięki taktyce Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Otóż myślę, że warto by przy okazji tego naszego spotkania wrócić pamięcią do dnia dziewiętnastego września dziewięćdziesiątego trzeciego roku, najważniejszego, myślę, dnia w historii powojennej Polski. Wtedy to, w dzień wyborów, po zamknięciu urn wyborczych, po godzinie dwudziestej, przed telewizorami zasiadła nieliczna grupka ekstremistów prawicy, czekając na pierwsze wyniki wyborów. A myśmy już wiedzieli. Wiedział również prosty chłop i prosty robotnik, prosty górnik i prosty, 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 prosty hutnik, prosty gówniarz, włókniarz i zgięta szwaczka. Cieszyliśmy się wszyscy wtedy wspólnie z towarzyszem Jerzym Urbanem, który w lokalu S D R P stał z butlą szampana wyższą o metr od niego. Zresztą byłem świadkiem próby otwarcia tej butli, kiedy to manipulował przy zawleczce. I nie jest prawdą, że korek oberwał mu uszy. Jest prawdą, że towarzysze spijali pianę z jego ust. Chcę również powiedzieć i proszę to potraktować jako dobry prognostyk na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, na te dziesięć miesięcy, jakie nam jeszcze pozostało. Jest to również dobry prognostyk dla utworzonego dzisiaj rządu przez towarzysza Józefa Oleksego. Niech mu włos z głowy nie spadnie. Pragnę, Tak brzmiące jak, jak słowa no niejednego ko, kom, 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 ko, ko, ak, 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 ko, ko, komu, ko, ak, ko, ak, ko, co ja tu jajo zniosę, czy co? Komunisty. Proszę Państwa. Zresztą pozwólcie Państwu, że ja się Państwu przedstawię. Nie jestem tak znany jak generał Wowo Wojciech, a ja, a ja, a ja, a ja, a ja, ja, a ja, Jaruzelski, a ja, ja jestem zwykłym redaktorem Gazety Wyborczej i na, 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 nazywam się Adam, Am, Am, Ami, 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 Am, Ami, Ami, na tym nie zależy zresztą. Proszę Państwa, więc rzecz nie tyle w powtórce z P R L, ile ja uważam w głębokim popodziale tego społeczeństwa. Zresztą jak wykazały sondaże Ośrodka Badań Opinii Publicznej, to pięćdziesiąt procent społeczeństwa opowiada się za powrotem do czasów P R L pod rządami P Z P R. I proszę Państwa, ja uważam, że nie wolno nam tych pięćdziesięciu procent zawiedzionych do obecnego ro- rozstroju od tak sobie zostawić. I uważam, że należy jakoś te pięćdziesiąt procent szanować. I u nas w redakcji powstał pomysł, żeby w myśl tych pięćdziesięciu procent podzielić po polskie po, po pół na pół po pół. Czyli pięćdziesiąt pięćdziesiąt i po he, he, herbacie. I te tereny, proszę Państwa, tereny na wschód od Wisły zamieszkają ci spod znaku P R L, żeby, żeby mieli by bliżej. Tereny na zachód pozostała grupa społeczeństwa. I oczywiście ktoś się może zapytać, a po której stronie Wisły a będę przebywał a ja ja? Proszę Państwa, więc a ja ja, a będę przebywał a, a w kakajaku. I sprawa kolejna. Jesteśmy świadkami, proszę Państwa, ostrej walki politycznej. I ja zresztą by byłem, a trzy tygodnie te, te temu u Lecha Wałęsy. Proszę Państwa, byłem zbulwersowany i byłem naprawdę e, no, zaniepokojony, że ta nasza krucha demokracja upadnie. I powiedziałem Lechowi, ta, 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 a, a raczej zaśpiewałem, bo jak śpiewam, to się nie zacicinam. A nie rozwiązuj, Lechu, nie rozwiązuj. Przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Bez zamachu, mój drogi, bez zamachu się wywrócisz, mój kochany, będzie smród. I teraz proszę Państwa, e, zresztą przy okazji mojej tam bytności wyszła jedna straszna rzecz. Ja to muszę po Państwu powiedzieć, albowiem kieruję się w swoim życiu uczciwością, również dziennikarską. I chcę Państwu powiedzieć, że wyszła na jaw, jak mówię, straszna rzecz. Proszę Państwa, Lech Wałęsa a pił.
Pi, pił. Pi, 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 pił. No, pi, pi, no, pi, pił, no. No, pi, Piłsudski nie jest. Straszna nazwa. Przez członków Unii Wolności, żeby być ich statuą. Muszę Państwu powiedzieć, że do rozgrywki finałowej zakwalifikował się również Jacek Kuroń, ale członkowie doszli do wniosku, że nie może być statua z termosem w ręce. Proszę Państwa, ja do sprawy wolności za chwilę wrócę. Raz, dwa, trzy. Może za chwilę wrócę, natomiast muszę Państwu powiedzieć raz, dwa, trzy. Muszę Państwu powiedzieć, że myślę, że najważniejszym raz, dwa, trzy pytaniem to jest, proszę Państwa, raz, dwa, trzy. To jest, proszę Państwa, raz, dwa, trzy. To jest, proszę Państwa, myślę, sprawa, żeby, myślę, że w związku z rozpoczętą już kampanią prezydencką trzeba by sobie odpowiedzieć na pytanie, czy w ogóle mamy kandydata, ale najpierw trzeba by odpowiedzieć sobie, jaki to winien być kandydat, jakie powinien reprezentować cechy. Ja uważam, że kandydat na prezydenta winien cechować się tak zwanym stosunkiem do Polaków i do partii, czyli by stać ponad podziałami, czyli te podziały nawet zasypywać. Uważam, że powinien być kimś w rodzaju arbitra społecznego. Uważam,
Bardzo serdecznie witam w Wolsztynie pana Jerzego Kryszaka. Dzień dobry.
Bardzo, bardzo serdecznie odpowiadam tym samym. Dzień dobry.
Na pewno wszyscy kojarzą pana z filmem Alternatywy cztery bądź też z polskim zoo, ale to absolutnie nie wszystko. Czy mógłby pan coś bliżej o sobie powiedzieć?
Chwała Bogu, chwała Bogu. E, czy co? Czy...
Czy mógłby pan coś bliżej powiedzieć? Początki pań, pańskiej kariery?
Ech. Nazywam się Jerzy Kryszak, jak Państwo wiecie, na nieszczęście jestem aktorem. Czasami jest mi z tego powodu przykro, czasami mniej przykro, tak jak zresztą z każdym zawodem, gdzie były i porażki, i sukcesy.
Czasami się udało, czasami się mniej udało. E, I tyle. E, Często jest tak, że ja nie narzekam, mówię, na brak popularności, bo rzeczywiście jest to popularność spora. A jak ktoś kiedyś powiedział, że nieszczęściem dla aktora poza popularnością jest brak popularności. Myślę, że ta, to drugie, czyli znaczy ta popularność jest w sumie jakby związana z tym zawodem i nie mam prawa na nią narzekać, chociaż jak zwykle, jak wszystko zresztą ma swoje blaski i cienie.
Czy aktorstwo to dla pana rozrywka, sposób na życie, czy też ciężka praca?
Jedno, drugie i trzecie. Dokładnie pani wymieniła to, co trzeba. A, jest to i ciężka praca, jest to i sposób na życie też. Sposób na życie, znaczy co uważam, sposób na życie jest, dla mnie jest praca sposobem na życie. W związku z tym po prostu strasznie dużo pracuję, co zresztą słychać, <clears throat> ledwo mówię, ale, ale to nie efekt dzisiejszego spotkania, tylko że po prostu już tak już, tak już nie pamiętam od kiedy cały czas ostro pracuję. I to jest trochę sposób dla mnie na życie. Na razie mi jeszcze sprawia frajdę to, co robię. Póki mi będzie sprawiało, to będę to robił. Jak nie, to nie wiem. Kupię sobie drewna i będę stolarzem okna, może jakiś stół pani zrobić.
Tak, a czy był moment, w którym pan chciał zrezygnować z tego, co pan robi?
No nie raz, nie raz. Ja raz w tygodniu mam tak, że może się wycofać. <laughs> I już wreszcie się wycofać. No to jakby są takie, to nie są takie stresy, które mnie dołują i potem już się nie podnoszę przez dziesięć dni. Nie, to są takie, nie wiem, godzinne takie, że, że po prostu przed każdą nową rzeczą, którą robię, zawsze jest pewnego rodzaju obawa, czy, no, czy ja się do tego nadaję, czy ja to zrobię, czy ja to wykonam, czy, czy to będzie zaakceptowane, bo jednak siłą rzeczy no musi być tak, jak piekarz robi bułki, jeżeli mu tego tych bułek nie kupią, to znaczy jest niepotrzebny i te bułki jego też. W związku z tym tak, tak trochę ze mną. Jeżeli nikt tego mojego pieczywa nie kupi, no to zostanę jak ten piekarz z tymi czerstwymi bułkami do końca życia. Dlatego za każdym razem, za, z każdą nową decyzją, z każdą nową rzeczą, którą się bierze do pracy, zawsze jest taki stres, no to towarzyszy temu stres, że, że jakoś bym może lepiej, może jakoś inaczej, a jeszcze to, jeszcze tamto. No i potem, potem się jakoś człowiek zbiera, jakoś to wychodzi, ale czy to się w ogóle da zaakceptować?
No na pewno się da. Skąd pan czerpie pomysły?
W ogóle
Tak.
z życia. Tu, wszędzie. Z gazet, y, oni sami dostarczają, mówię o politykach. Y, życie dostarcza wszystko, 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 wszystko po prostu. Tylko E, trzeba się, ja po prostu się niezdolności, przysięgam pani, to ja nie mam w ogóle żadnych talentów parodystycznych, nic, to nie ma nic wspólnego, po prostu mnie życie zmusiło, kiedy robiliśmy tam jedną szopkę, drugą szopkę, żeby, żeby karykaturować trochę. No więc jak ja trochę karykaturuję, przecież Skubiszewski wcale tak nie mówi jak ja mówię, tylko ja mu tę mordę zrobiłem po prostu. E, tak jak, no może Jaruzela jestem najbliższy, albo Mazowieckiego najbliższy gdzieś tam. Ale przecież Mazowiecki się tak nie zachowuje jak ja, mówię o, o sylwetce, o gestach. I, i ja, ja im gdzieś to przyprawiałem, tak, że, tak jak na przykład Andrzej przyprawiał Geremkowi różne rzeczy. Po prostu żeśmy im przyklejali gęby. I ludzie jakby zaakceptowali te gęby nasze przez nich. No te gdzieś gęby się nam nakładają, ale to takie jakby trochę gombrowiczowskie nakładanie gęb, bo ja, ja nie jestem parodystą, w ogóle nie, nie czuję się w żadnym wypadku.
Pojawił się w programie w telewizji polskiej nowy program Agropoland. Czy mógłby coś pan na ten temat powiedzieć?
Dobrze by się nazywało Agropoland, jak jeszcze byłby Pawlak premierem, a to się nazywa Akropoland. No i to jest po prostu, to jest po prostu pewnego rodzaju program satyryczny, jakby korzenie wspólne można tam znaleźć w polskim zoo, choćby przez głosy. Natomiast szukaliśmy innego wyjścia po zdjęciu nas z anteny, szukaliśmy innego tego wentyla i nie chcieliśmy, uciekliśmy już od zwierząt, bo już jakby powroty są nie, niesympatyczne. Zwierzątka zostały sobie, śpią w stajence. Natomiast myśmy szukali innych rzeczy niż lalki. No i wpadliśmy na pomysł maski. Zresztą w teatrze znana rzecz od dawna. Maska. <clears throat> No i próbujemy robić te duże kukły. Tylko jest to w świecie, w tej chwili jest to w takim świecie nowej demokracji, młodej demokracji ateńskiej. Wiemy, że taka była. Wiemy, że pewnie też tam lekko nie było. Tak jak dzisiaj u nas w Polsce.
Chciałam zapytać o plany na przyszłość.
Nigdy nie miałem planów. E, nigdy nie miałem planów. Gdybym miał planować pięć lat temu, że będę coś robił, to bym musiał być, nie wiem, wieszczem albo wróżką. Nie mam planów. Nie mam planów. Są takie plany, wie pani, na, na pół roku, na, na tego.
Na nowy program może jest chyba, tak?
Na nowy program, ja mam w ogóle pomysłów na nowe programy w ogóle jeszcze więcej. Jest, chcę robić jeden program z Marcinem wspólnie. Ja chcę robić jeden sam, kolejny sam taki serial, ale już nie będę zdradzał, bo to najpierw muszę, że tak powiem, napisać scenariusz do tego drugiego. Do pierwszego już scenariusz jest, będę to reżyserował i, i to taka będzie duża produkcja telewizyjna znowu.
Jest pan popularny. Czy to panu przeszkadza, czy pomaga w życiu?
Powiedziałem na wstępie, jak pani powiedziała, żebym coś zbliżył do państwa, to, to powiedziałem, że to tak z tą popularnością to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dokładnie, czyli reszka orzełek.
Wadą jest to, że po prostu nie mogę być prywatnie nigdzie. No. <clears throat> Ktoś, kto tego nie zna, to nie wie, co to jest. A to jest czasami przekleństwo. Po prostu nie mogę być prywatnie nigdzie. Dlatego jak na przykład jestem gdzieś za granicą, to się czuję, jakbym był gdzieś, nie wiem, w Bangladeszu, jakbym był w ogóle kimś przezroczystym. Mnie tak strasznie dziwi, że nikt się za mną nie ogląda, albo nikt nie woła, albo to po prostu jest coś niebywałego. Po prostu się czuję, jakbym był, nie wiem, przezroczysty facet. Aż do tego stopnia, że to zaczyna przeszkadzać i mówię, coś się ze mną stało, może mnie nie widać. E, ale tak, to też rzeczywiście jest upiorne. Ten brak prywatności jest upiorny, no po prostu upiorny. E, upiorny rzeczywiście. No a, a takich pozytywów to jest sporo. No. To, że na przykład, proszę się uśmiechnąć. O, i pani się uśmiechnie, proszę.
Tak.
O, pan się operator też uśmiechnie. Proszę państwa, uśmiechnijcie się naprawdę do mnie. O, no może tam do dwóch się uśmiechnęło.
Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę. Życzę nadal tak dobrego humoru. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.